Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Jolki Trzy Dobre Światy dwudziestego trzeciego października. Kochani, mamy dzień uniwersalny sześć. Szóstce, pamiętacie, patronuje Wenus i to ta Wenus taka rodzinna, ciepła, zmysłowa. E, kochani, szóstka e, to energia i jeszcze w wibracji w kluczu trzydzieści trzy, która chce kochać, chce pomagać, chce towarzyszyć. Ale dzisiaj mamy szczególny dzień. W ogóle ten tydzień jest szczególny, tak dlatego staram się być obecna, bo dzisiaj mamy, kochani, ingres Słońca do Skorpionka. Więc z tej okazji wszystkim skorpionom, które mnie słuchają, moi drodzy, samych serdeczności, przede wszystkim dużo zdrówka, bo ono, <laughs> jak go nie ma, to nic więcej się nie wydarzy, więc dużo, dużo zdrówka dla Was. Również chcę Wam życzyć rogu obfitości, głębi poznania, <laughs> najlepiej siebie. I kochani, życzę Wam, aby wszystko, o czym zamarzycie, do Was przyszło, aby szczęście nie zapominało Waszego adresu i dla Was od Louise Hay, Hay afirmacja. Życie i przyszłość jest cudowna i niech Wam na ten najbliższy rok pobytu Słońca w Waszym znaku towarzyszy. To znaczy miesiąc będzie Słońce w Waszym znaku, ale niech do następnych urodzin towarzyszy Wam ta afirmacja. Żyję w otoczeniu bezgranicznej miłości świata i radości. W moim świecie wszystko jest takie, jakie być powinno. Życzę Wam tego z głębi serca i kochani, w okresie Skorpiona, Skorpion, jego władcą, pamiętacie, jest Pluton. Pluton, wybiegnę może trochę do przodu, ale jutro zrobi kwadraturę ze Słońcem, więc spotka- spotkamy się wszyscy z tym aspektem, a wy, kochane skorpiony, które macie w początkowych e, znakach, czyli urodzeni około dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, e, będziecie mieli swoje słońce e, w kwadraturze do Plutona, do władcy waszego znaku. Pluton, jak i Skorpion, jak i dom ósmy, cały archetyp jest o głębi, głębi poznania, jest o y, penetracji, jest o niewygodzie. Poprzez tą niewygodę skorpiony odzyskują własną moc. A co karty duszy chcą dzisiaj nam podpowiedzieć? Z czym powinniśmy się właśnie dziś skonfrontować? I już zaglądamy, wy już pytanie widzicie, a ja już szukam. Jestem w głowie czy w sercu? Takie mamy pytanie od kart Prawdy Duszy. I jakie tu mamy podpowiedzi? Jaka jest jakość Twojego dialogu wewnętrznego? Cudne pytanie na ten sezon Skorpiona, bo on jest jak <laughs> zmrożone jezioro. Nie będzie chciał go przepłynąć, on będzie chciał zanurkować. Czym głębiej, tym lepiej. Chce dotrzeć do samego duchowego aspektu siebie i tych, których na swojej drodze spotyka. Nasz mózg jest jak mięsień. Jeśli będziemy go codziennie warunkować, strachy i ograniczenia przejmą kontrolę. Opanowanie naszych myśli polega na byciu twórcą własnego życia. Tam, gdzie głowa spotyka się z sercem, dzieją się cuda. I co dzisiaj możemy zrobić? Dzisiaj opanuj swój umysł, obej- obejrzyj inspirujący film, wykonaj kilka stuknięć, przeczytaj inspirującą książkę lub wypisz wszystkie powody, dla których wierzysz w siebie i swoje marzenia. Moi kochani, cudne <laughs> pytanie. Ja wiem, że się powtarzam jak zdarta płyta, ale naprawdę jest to genialne pytanie na ten czas i na to właśnie spotkanie, które przed nami jutro, ale już możemy je odczuwać, bo to jest już tuż, tuż. Jutro będzie kulminacja i będziemy go jeszcze długo odczuwać. Więc to światło, każdy z nas ma gdzieś słońce, skorpiony to odczują najmocniej. Ale moi drodzy, To jest tak, jakby nasze ego zanurzyło się w świat duszy. Ten Pluton woła, ten kosmiczny terapeuta i pyta, jesteś w głowie czy w sercu? Idziesz w parze, serce z rozumem, czy poddajesz się tym wszystkim lękom, blokadom, cieniom, które tam w głębi są i czekają na odkrycie? W sezonie Skorpiona, jak ktoś ma dużo tej energii w sobie, czy w ascendencie, czy właśnie słoneczny Skorpion, czy ma w domu ósmym jakieś planety, te osoby na pewno mocniej odczuwają tą energię i powiem, że nie boją się mówić o trudnych rzeczach, wręcz jak detektywi lubią badać, co tam w głębi, zadawać trudne pytania, konfrontować się z trudną prawdą. Dla nich nie ma tematów tabu. Temat tabu wręcz jest pożądany. Te osoby nie boją się mówić o seksie, nie mówią się, nie boją się mówić o pieniądzach. Dom ósmy to też są cudze pieniądze, tak? To są spadki, to są pieniądze, którymi zarządzamy w czyimś imieniu. Ale to jest też jak detektyw, głębia, głębia poznania, szukanie odpowiedzi. To jest jak wąż, który zrzuca skórę. I można by tak mówić dalej. Nie chcę się zapętlić i nie chcę, żeby było za długo, a już mówię osiem minut. Więc moi kochani, dzisiaj opanuj swój umysł. Dzisiaj skonfrontuj się ze swoimi lękami. Pluton, kosmiczny terapeuta, ja cały czas powtarzam to zdanie, wymiata spod dywanu i wypadła karta, więc przepraszam Was na moment. Dwie buławy. Dwie buławy, które mówią, jesteś gotowy na zmiany, jesteś gotowy do działania. Na spodzie zostało dwa mieczy odwrócone. I tutaj, kochani, to, co podpowiada nasz umysł. I pamiętajcie, jest takie, <laughs> znam takie powiedzenie, Gdzie może nie wypada <laughs> mi powiedzieć, ale pamiętajcie, łże ten pip, dopowiedzcie sobie to drugie słowo. Umysł, łże. Nie wierzcie mu, co on gada. Badajcie, szukajcie z tą ciekawością wczorajszego pazia mieczy. Nie dajcie się zwodzić na manowce, bo odpowiedzi są w sercu, w tej pierwszej informacji, która do nas spływa. A w tle mamy odwróconą dwójkę mieczy. Popatrzcie się, dwie dwójki. Dwójka mówi o intuicji, więc my już intuicyjnie jesteśmy gotowi do tego, żeby podjąć wyzwanie, zanurzyć się. Pamiętacie, Neptun wrócił do ryb. Zanurzamy się w swój wewnętrzny świat, odrzucamy tego, co umysł nam podpowiada, ten cały niepokój, tą frustrację, to Boże, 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 co ja tam znajdę. Pamiętajmy, jesteśmy dla siebie największymi krytykami, więc nie dajmy się mu oszukać, nie dajmy mu się zmamić, bo jest ta gotowość. Tu nie mamy człowieka. Jest myśl, piórko, jest mapa narysowana, czyli mamy już tą wewnętrzną mapę, mamy, wiemy, dokąd chcemy iść i teraz mamy się odważyć podążać, a nie siedzieć z założonymi rękami i robić sobie tą gonitwę myśli. Więc moi drodzy, hmm? co ja zrobiłam? A tu są, jeju, co to jest, jak się patrzy na coś i się tego nie widzi? Może mi podpowiecie. <laughs> Pomroczność jasna, co? Już tu y, szukamy jeszcze podpowiedzi od aniołów. Pamiętajcie, i my się podpinamy pod tą afirmację Louise. Przyszłość jest cudowna, pozwólmy sobie ciekawość. I jej, jak ja się cieszę, że ta karta przyszła do nas. Bądźmy ciekawi tego, co odkryjemy, co znajdziemy. Niech to przeglądanie się w oczach innych, czyli te osoby, które staną na naszej drodze, w których możemy się przejrzeć, dostrzeżmy to, czego się boimy dostrzec, aby móc to uwolnić. Uznajmy, popatrzcie się, uznanie. Zaopiekuj się sobą. Takie jest pierwsze zdanie w tej karcie. Zaopiekuj się sobą, akceptując swoje pragnienia i potrzeby oraz podejmując działania by je zaspokoić. Uznajmy, że inni też nam mają coś do przekazania. Akceptuję to, kim naprawdę jestem. Ale my mamy ciekawość, my mamy z ciekawością się zanurzyć w ten wewnętrzny świat, z ciekawością dać się mu porwać, jeszcze tym bardziej w sezonie Skorpiona, gdzie ta penetracja, ta intensywność, to spalanie się, aby wyrósł jak Feniks z popiołu, jest teraz na wyciągnięcie ręki, gdzie ten Neptun wkroczył do ryb i zaprasza nas, abyśmy się zanurzyli w ocean. Kochani, wiecie, że ocean jest bardziej niezbadany niż kosmos, że mniej o nim wiemy, co jest na dnie, a jesteśmy tym oceanem. Czasem jesteśmy tą falą, tą kroplą, która gdzieś tam z tych oparów neptunicznych z powrotem wraca do siebie, tak? Więc bądźmy ciekawi, zanurzajmy się z tą ciekawością, nie bójmy się tej ciemności, bo jesteśmy bez ciemności nie byłoby wiadomo, czym jest światło, bo to światło rozświetla ciemność i wtedy widzimy więcej, tak? Kochani, spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpalne źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. Afirmacja: odkrywam cud życia. Popatrzcie, przyszłość jest cudowna. Odkrywam cud życia. No i co ja mogę więcej do tych pięknych dzisiaj kart i słów, które spłynęły przeze mnie do Was. Co ja mogę więcej powiedzieć? Pięknego dnia, pięknych odkryć. I kochani, nie bójmy się być magnetyczni, przyciągać to, co cudne do naszego życia. Bo Pluton to też magnetyzm. <laughs> Kochani, dziękuję za dziś. Życzę Wam naprawdę cudownego dnia i do następnego spotkania. Buziaczki.